Co jeśli istniałaby technologia, która z dnia na dzień jest w stanie zmienić Twoje życie? Technologia, która usprawnia przepływ energii w Twoim ciele, powoduje, że odczuwalne efekty poprawy zdrowia następują bardzo szybko. Poprawa koncentracji i samopoczucia, więcej energii i kondycji, a nawet lepsze radzenie sobie ze stresem. Jest to technologia, która wydłuża życie warzyw i owoców, a nawet jest w stanie poprawić smak wszystkiego, z czym wejdzie w kontakt. Jest to technologia, która zabezpieczy Cię przed smogiem elektromagnetycznym, w kilka sekund zamienia twardą wodę w miękką, jak również może przełożyć się bezpośrednio na mniejsze zużycie paliwa, przepływ energii oraz włączają proces samoreparacji naszego ciała. Jest to technologia kwantowego rezonansu zainspirowana badaniami Tesli, opatentowana oraz działająca pozytywnie na każdą komórkę w Twoim ciele. Więc przetestuj całkowicie bez ryzyka naszą przełomową technologię bezprzewodowej komunikacji z ludzkim ciałem. Po prostu przyklej, poczuj i sprawdź, co się stanie.